Cześć, słuchajcie, musiałem to nagrać, musiałem się tu zatrzymać. Zaraz wam coś pokażę. Zobaczcie. Zobaczcie, przejdziemy się tutaj po kolei. Zobaczcie, zobaczcie, co to w ogóle jest. <laughs> Jaka jazda. Zobaczcie tutaj. Cała łódka, małe koszyki są. Jak to czadowo wygląda. Zobaczcie, jaka dynia. Tak, jeszcze w Niemczech jesteśmy, więc słyszymy świergolenie niemieckie naokoło. A to nieważne. Zobaczcie tutaj, co mamy. To jest słońce świeci. Wow. <laughs> Klaska. Czekaj, czekaj, a tu jeszcze... O, ja nie mogę. A to Agusia. <laughs> Zobaczcie. A teraz wejdźmy do góry. Co to jest? Dyniowy wąż? Ale po prostu mega czadowo. A tu są ceny nawet, ej, słonko. No, zobaczcie. Dynia na dyni. Cudeńko, cudeńko, dyniowe cudeńko. Czekaj, o, no, z góry będę wszystko widział. Halo, halo. <laughs> Dobra. To by było na tyle. To jest świat dyni chyba. Pozdrawiam was wszystkich.